Witajcie kochani, dzień dobry. Dzisiaj tak szybciutko wpadam tutaj do Was, żeby pokazać, jak szybko możemy w Thermomixie zrobić bułkę tartą. Trochę mi się tutaj już nazbierało tych suchych bułek, więc oczywiście zamiast je wyrzucać, postanowiłam, że sobie zrobię właśnie bułkę tartą, która przyda się oczywiście do jakichś kotletów czy do panierowania czegokolwiek tam innego. Mam to zaplanowane, więc naciskam sobie tutaj mój tydzień. Wyszukuję przepis, czyli jest bułka tarta, naciskam rozpocznij gotowanie. Thermomix mi mówi, żeby wrzucić 100 gram bułki, więc wrzucam sobie to, co tutaj mam. Naciskam dalej, zakładam przykrywkę z miarką, dalej i przekręcam obroty na 7-13 sekund. I zaraz zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Ok, kochani, 13 sekund i bułka powinna być gotowa. Zaraz zobaczę. Jest. Zobaczcie, w jak krótkim czasie można przygotować sobie taką bułkę. Zawsze miałam gdzieś tam poobdzierane jakieś palce i paznokcie, tarkując na zwykłej tarce, a tu w zaledwie 13 sekund mam gotową bułkę.